Patrzyłam na te dokumenty z drżącymi rękami, a mój syn mówił: mama, podpisz to, ufasz mi, prawda? Miał rację. Ufałam mu przez czterdzieści lat, ale tego dnia zrozumiałam, że czasami nawet najbliższe osoby mogą nas zdradzić. Jestem Barbara, mam sześćdziesiąt osiem lat, mieszkam w Gdańsku, a to, co odkryłam o moim synu, zmieniło wszystko. Na szczęście miesiąc wcześniej podjęłam decyzję, która uratowała moją przyszłość. Ale zanim opowiem wam tę historię, która może was zszokowuje, subskrybujcie kanał i zostaw komentarz. Co byście zrobili, gdyby wasze własne dziecko próbowało was oszukać? A teraz posłuchajcie, jak matczyna intuicja uratowała mnie przed ruiną. Dzień dobry, nazywam się Barbara Wiśniewska. Mam sześćdziesiąt osiem lat i przez całe życie mieszkam w Gdańsku. Jestem emerytowaną księgową, a wcześniej przez trzydzieści pięć lat prowadziłam małą firmę księgową, którą założyłam sama, gdy mój syn Paweł miał zaledwie osiem lat. Dlaczego sama? Bo jego ojciec zostawił nas, gdy chłopiec poszedł do pierwszej klasy. Powiedział, że nie czuje się spełniony w roli ojca i męża i wyjechał do Niemiec. Przez pierwsze lata przysyłał niewielkie kwoty, potem przestał się odzywać zupełnie. Zostałam sama z ośmioletnim synem bez wykształcenia biznesowego, ale z determinacją, żeby zapewnić mojemu dziecku wszystko, czego potrzebuje. I wiecie co? Udało mi się. Moja firma księgowa rozrastała się przez lata, miałam stałych klientów, dobrze zarabiałam. Ale najważniejsze, wychowałam Pawła na porządnego człowieka. Przynajmniej tak myślałam przez czterdzieści lat. Paweł był moim całym światem. Po odejściu ojca stał się nie tylko synem, ale i moim najlepszym przyjacielem. Pamiętam, jak wieczorami, gdy kończyłam pracę w biurze, razem odrabialiśmy lekcje przy kuchennym stole. Ja sprawdzałam rachunki klientów, on pisał wypracowania. W weekendy jeździliśmy nad morze, do parków, na wycieczki. Nie było łatwo. Czasami pracowałam po dwanaście godzin dziennie, żeby utrzymać firmę i zapewnić mu wszystko. Ale Paweł był grzeczny, zdolny, ambitny. Skończył studia ekonomiczne z bardzo dobrymi wynikami. Potem znalazł pracę w dużej korporacji w Gdyni. Zarabiał dobrze, ale nadal mieszkał ze mną. Mówił, że po co płacić za wynajęcie mieszkania, skoro u mamy ma wszystko, czego potrzebuje. Byliśmy jak najlepsi przyjaciele. Razem oglądaliśmy filmy, rozmawialiśmy o pracy, o życiu. Pomagał mi z firmą. W weekendy czasami pomagał przy rozliczeniach, dawał rady dotyczące nowoczesnych technologii.
Gdy skończył trzydzieści pięć lat, czasami się martwiłam, że nie ma dziewczyny. Pytałam delikatnie, a on odpowiadał: Mamo, jeszcze nie znalazłem odpowiedniej osoby, ale ty wiesz, że zawsze będziesz najważniejsza w moim życiu. Te słowa tak mnie cieszyły. Myślałam, że mam idealnego syna, który nigdy mnie nie zostawi, nie zrani, nie oszuka. Jak bardzo się myliłam. Wszystko zmieniło się dwa lata temu, gdy Paweł poznał Monikę. Miała wtedy dwadzieścia dziewięć lat. Pracowała jako osobisty trener w ekskluzywnym klubie fitness w Sopocie. Była bardzo ładna, wysoka, szczupła, zawsze perfekcyjnie umalowana i ubrana. Na początku wydawała mi się miła, uśmiechnięta, grzeczna, zainteresowana moją pracą. Pytała o historię mojej firmy, podziwiała, że sama ją zbudowałam. Przynosiła kwiaty, pomagała przy niedzielnych obiadach, ale po kilku miesiącach zaczęłam zauważać zmiany w zachowaniu Pawła. Stał się jakiś odległy, mniej rozmawiał ze mną o pracy, rzadziej spędzał wieczory w domu. Gdy próbowałam z nim porozmawiać, odpowiadał krótko, jakby miał myśli gdzie indziej. Po roku związku Monika zaczęła częściej nocować w naszym domu. To było naturalne, ale wtedy zauważyłam, jak zmienia się atmosfera. Gdy przychodziła, rozmowy przy stole stawały się powierzchowne. Paweł skupiał całą uwagę na niej, a mnie traktował jak dekorację. Pewnego dnia zasłyszałam, jak Monika mówi do Pawła: Kochanie, nie rozumiem, dlaczego w tym wieku nadal mieszkasz z mamą. To nie jest normalne. To tylko tymczasowo, odpowiedział. Poza tym mama potrzebuje towarzystwa. Ale ja słyszałam w jego głosie niepewność, jakby po raz pierwszy zastanawiał się nad tym, czy rzeczywiście chce mieszkać ze mną. Prawdziwe podejrzenia zaczęły się sześć miesięcy temu. Paweł zaczął zadawać dziwne pytania o moją firmę, o finanse, o testament. Mamo, czy masz sporządzony testament? Zapytał pewnego wieczoru przy kolacji. A po co ci ta wiedza, synku? No wiesz, w moim wieku człowiek zaczyna myśleć o takich rzeczach. Chciałbym wiedzieć, czy masz wszystko załatwione na wypadek. No wiesz. Wyjaśniłam mu, że testament mam sporządzony już od kilku lat. Wszystko, firmę, mieszkanie, oszczędności, dziedziczył on.
A gdzie trzymasz oryginał? Zapytał. U notariusza, oczywiście. Pan Kowalski ma wszystkie dokumenty. Paweł pokiwał głową, ale widziałam, że ta informacja go niepokoi. Kilka dni później zapytał: Mamo, czy zastanawiałaś się nad sprzedażą firmy? Jesteś już na emeryturze, po co ci ten stres? To było dziwne. Przez lata Paweł wiedział, jak bardzo kocham swoją pracę. Firma to było moje dziecko, obok niego. Nigdy wcześniej nie sugerował jej sprzedaży. Ale synku, firma dobrze prosperuje, daje mi niezależność finansową i satysfakcję. Ej, ale pomyśl, mogłabyś sprzedać, zainwestować pieniądze, żyć spokojnie z odsetek. W jego głosie słyszałam coś nowego. Nacisk, jakby bardzo zależało mu na tej sprzedaży. Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, czy mój syn planuje coś, o czym mi nie mówi? Te podejrzenia nasiliły się, gdy przypadkowo spotkałam panią Annę, sekretarkę mojego notariusza, pana Kowalskiego w centrum handlowym. Dzień dobry, pani Barbaro, zawołała. Jak miło panią widzieć. A syn już się wyprowadził? Wyprowadził, co ma pani na myśli? Pani Anna wyglądała na zmieszaną. No, syn pytał o procedury związane z dziedziczeniem. Mówił, że planuje wyprowadzkę i chciał wiedzieć, jak będzie wyglądać proces przejęcia firmy. Gdyby, no, gdyby coś się pani stało. Serce mi się zatrzymało. Kiedy to było? Jakieś dwa tygodnie temu. Myślałam, że pani wie. Nie wiedziałam. Paweł nigdy mi nie wspomniał o wizycie u notariusza. Tego wieczoru zapytałam go wprost. Pawle, byłeś u pana Kowalskiego? Przez chwilę milczał, potem powiedział: Tak, mamo, chciałem się dowiedzieć o formalności. No wiesz, żeby być przygotowanym. Przygotowanym na co? Na wszystko. Człowiek w moim wieku powinien znać takie rzeczy. Ale nie patrzył mi w oczy, gdy to mówił. Tej nocy nie mogłam spać. Coś było nie tak. Moja matczyna intuicja krzyczała, że mój syn ukrywa przede mną coś ważnego. Następnego dnia podjęłam decyzję, która okazała się najważniejszą w moim życiu. Poszłam do pana Kowalskiego i poprosiłam o prywatną rozmowę. Panic Kowalski, chciałabym zmienić testament. Ale pani Barbaro, przecież wszystko jest dobrze ustalone, syn dziedziczy wszystko. Właśnie, chciałabym to zmienić. Opowiedziałam mu o swoich podejrzeniach, o dziwnych pytaniach Pawła, o jego sekrecie, wizycie. Rozumiem pani obawy, powiedział notariusz. Ale czy jest pani pewna?
Nie jestem pewna niczego, ale chcę się zabezpieczyć. Jeśli moje podejrzenia są słuszne, nie może dziedziczyć wszystkiego. Jeśli się mylę, zawsze mogę testament zmienić z powrotem. I tak, miesiąc przed tym, co się wydarzyło, zmieniłam testament. osiemdziesiąt procent majątku nadal przechodziło na Pawła, ale dwadzieścia procent, w tym kontrolny pakiet udziałów w firmie, przekazałam fundacji pomagającej samotnym matkom. Ale najważniejsze, dodałam klauzulę. Jeśli Paweł w jakikolwiek sposób próbowałby mnie oszukać lub zmusić do zmiany testamentu, całość majątku przechodzi na fundację. Pan Kowalski ostrzegł mnie. Pani Barbaro, to bardzo restrykcyjna klauzula. Właśnie o to chodzi, odpowiedziałam. Trzy tygodnie później Paweł przyszedł do domu z teczką pełną dokumentów. Mamo, muszę ci coś pokazać. Monika i ja planujemy kupić mieszkanie. Potrzebujemy kredytu, ale bank wymaga dodatkowego zabezpieczenia. E położył przede mną stertę papierów. To tylko formalność, ale musisz podpisać zgodę na zabezpieczenie kredytu na firmie i mieszkaniu. Patrzyłam na te dokumenty, a serce biło mi jak młotem. Synku, czy możesz mi to dokładnie wytłumaczyć? Mamo, to skomplikowane, ale uwierz mi, to tylko zabezpieczenie. Nic się nie zmieni w twoim życiu. Ale dlaczego firma ma być zabezpieczeniem waszego kredytu mieszkaniowego? Paweł zaczął się denerwować. Mamo, ufasz mi czy nie? Przez czterdzieści lat robiłem wszystko, żeby cię nie zawieść. Teraz potrzebuję twojego zaufania. Ale ja nie podpisałam. Powiedziałam, że chcę najpierw skonsultować się z prawnikiem. Z jakim prawnikiem? Zapytał ostro. Mamo, to tylko formalność. Jeśli to tylko formalność, to możemy poczekać kilka dni. Widziałam w jego oczach gniew, ale zgodził się. Następnego dnia zaniosłam dokumenty do pana Kowalskiego. To, co mi powiedział, wstrząsnęło mną do głębi. Pani Barbaro, to nie są dokumenty zabezpieczające kredyt. To pełnomocnictwo generalne, które daje pani synowi prawo do zarządzania całym pani majątkiem. Plus wniosek o przejęcie zarządu nad firmą ze względu na pani rzekomy stan zdrowia psychicznego. Co takiego? Tu jest napisane, że pani cierpi na początki demencji i nie jest zdolna do samodzielnego zarządzania majątkiem. Ręce trzęsły mi się, gdy to słyszałam. Ale to nieprawda. Jestem całkowicie zdrowa.
Oczywiście, ale gdyby pani to podpisała, syn mógłby przejąć kontrolę nad wszystkim, co pani posiada. Oficjalnie jako pani opiekun prawny. A czy mógłby potem sprzedać firmę? Tak, jako pani prawny opiekun miałby do tego prawo. Świat zawirował mi przed oczami. Mój syn, którego wychowałam, kochałam, któremu poświęciłam życie, chciał mnie oszukać w najgorszym możliwym sposób. Wróciłam do domu z dokumentami i poprosiłam Pawła o rozmowę. Synku, czytałam te dokumenty dokładnie. Zobaczył w moich oczach, że wiem prawdę. Przez chwilę próbował udawać niewinnego. Mamo, to naprawdę tylko zabezpieczenie. Pawle, przestań kłamać. Wiem, co to jest. Pełnomocnictwo generalne i wniosek o ubezwłasnowolnienie. Wtedy jego maska spadła. A co w tym złego? Przecież i tak wszystko kiedyś będzie moje. Ale nie teraz i nie w ten sposób. Mamo, ty nie rozumiesz. Monika i ja potrzebujemy pieniędzy na start, na mieszkanie, na biznes. Po co czekać? Więc to był jej pomysł? W tym momencie do pokoju weszła Monika. Słyszała całą rozmowę. Pani Barbaro, powiedziała z zimną miną, Paweł ma trzydzieści siedem lat. To już najwyższy czas, żeby przestał być mamin synek i zaczął żyć własnym życiem. A więc to pani go namówiła do oszukania własnej matki. To nie oszustwo, to praktyczne rozwiązanie. Pani i tak już nie pracuje aktywnie w firmie. Po co blokować pieniądze? Bo to są moje pieniądze. Monika wzruszyła ramionami. Na razie, ale wszyscy wiemy, że to kwestia czasu. To było jak uderzenie w twarz. Spojrzałam na Pawła, szukając w jego oczach resztki tego chłopca, którego wychowałam. Synku, czy naprawdę tak o mnie myślisz, że jestem przeszkodą w twoim życiu? Długo milczał. Potem powiedział cicho: Mamo, ja cię kocham, ale Monika ma rację. Czas, żebym uniezależnił się finansowo. E, uniezależnił czy okradł własną matkę. To nie kradzież, to przejęcie tego, co i tak będzie moje. Tego dnia Paweł i Monika wyprowadziły się z mojego domu. Wzięli swoje rzeczy i wyjechali, nie mówiąc gdzie. Przez tydzień milczałam, cierpiałam, zastanawiałam się, czy nie popełniłam błędu. Może powinienem była mu pomóc? Może powinienem była podpisać te dokumenty i zaufać, że nie wykorzysta sytuacji. Ale potem przypomniałam sobie słowa Moniki. To kwestia czasu.
I zrozumiałam, że gdybym podpisała, prawdopodobnie nigdy nie odzyskałabym kontroli nad swoim życiem. Miesiąc później otrzymałam telefon od Pawła. Mamo, możemy porozmawiać? Przyszedł sam. Monika została w ich wynajętym mieszkaniu w Sopocie. Mamo, chcę cię przeprosić. Siedziałam i słuchałam. Przez ostatni miesiąc dużo myślałem. Monika, ona ciągle mówi o pieniądzach, o tym, że marnuje szansę, że jestem za słaby, żeby przejąć kontrolę nad swoim życiem. I co ty na to? Zacząłem rozumieć, że może, może wybrałem niewłaściwą osobę. Ale widziałam w jego oczach, że nadal nie rozumie w pełni, co próbował mi zrobić. Pawle, czy zdajesz sobie sprawę, że chciałeś mnie ubezwłasnowolnić, że chciałeś odebrać mi prawo do decydowania o własnym życiu? Ale tylko formalnie. Nigdy nie zrobiłbym ci krzywdy. Synku, fakt, że to planowałeś, to już krzywda. Dziś, pół roku później, nasze relacje powoli się odbudowują. Paweł rozstał się z Moniką trzy miesiące temu. Podobno znalazła sobie bogatszego partnera. Wrócił do pracy w korporacji i wynajął małe mieszkanie w Gdyni. Czasami przychodzi na niedzielne obiady, ale już nie jest tym samym synem co kiedyś. Zaufanie, które budowaliśmy przez czterdzieści lat, zostało nadszarpnięte. Testament zostawiłam bez zmian. Ta klauzula o próbie oszustwa nadal obowiązuje. A teraz pytam was, kochani widzowie, czy postąpiłam słusznie? Czy matka ma prawo nie ufać własnemu dziecku? Co byście zrobili na moim miejscu? Czy kiedykolwiek spotkaliście się z sytuacją, gdy najbliższa osoba próbowała was oszukać? Jak sobie z tym poradziliście? Napiszcie w komentarzach. Bardzo chcę poznać wasze historie i opinie. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej takich prawdziwych historii z życia. I pamiętajcie, czasami matczyna intuicja to najlepszy radgiver, jakiego możemy mieć. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.